Kiedyś się mówiło, że markę to może mieć firma, markę to może mieć prezes i parę innych osób, które firmę reprezentują. Dzisiejsze wystąpienia oraz wiele innych, które miały miejsce na naszych spotkaniach, mnie już dawno temu uświadomiły, że marka naprawdę dyrektora finansowego może mieć znaczenie, a na pewno już ma w tych czasach. Im jesteśmy bardziej znani na rynku, tym lepiej możemy wspomagać firmę, tym lepiej możemy firmę reprezentować, a często my wręcz gwarantujemy pewne rzeczy. Często jest tak, że przy dużych transakcjach, przy dużych projektach, a szczególnie wtedy, kiedy firma ma jakieś problemy, nie może się obyć bez dyrektora finansowego. Często jest tak, że jeśli ten dyrektor finansowy jest znany, jest znany z tego, co zrobił w przeszłości, jest znany w środowisku, tak jak my się znamy, a bywało już nieraz, że spotykaliśmy się po dwóch stronach stołu, nie barykady, siadaliśmy i mówimy, o, fajnie cię spotkać, nie? I mamy rozmawiać o tym, kiedy na przykład zrestrukturyzujemy jakiś dług, czy jak zrobimy jakiś projekt. I naprawdę łatwiej się nam rozmawia, kiedy się znamy. Stąd też ta marka dyrektora finansowego staje się w obecnych czasach bardzo ważna, a buduje się ją przez oczywiście naszą wiedzę, umiejętności, doświadczenia, ale i przez reputację innych dyrektorów finansowych. Kiedy podchodzę do współpracy z wami w różnych projektach, czy takich klubowych, czy jakichś biznesowych, zawsze zastanawiam się, jak go zrealizować w taki sposób, żebyśmy po tym, kiedy odejdziemy od stołu, dalej chcieli ze sobą rozmawiać. Nawet kiedy te rozmowy są twarde i ciężkie. W zeszłym roku miałem przyjemność uczestniczyć w takich właśnie sytuacji, kiedy po drugiej stronie stanęła osoba, po drugiej stronie stołu usiadła osoba, z którą znamy się od lat. No i okazało się, że firmy mają, no, nazwijmy to trudną sytuację wzajemną i trzeba było negocjować. Wyobraźcie sobie, że gdyby nie to, że się znamy, to pewnie ci prezesi by się normalnie pozabijali. Nie? A byliśmy w stanie doprowadzić do takiej sytuacji, że powstało rozwiązanie, tylko tyle mówiąc, że ja ufam tej drugiej osobie, nie? I możemy spokojnie się dogadywać, bo ci prezesi po prostu nie chcieli ze sobą nawet rozmawiać. I myślę, że ta wartość nasza będzie budować wartość naszych podmiotów, a projekty, które dzisiaj zostały zaprezentowane, wręcz to udowadniają. I życzę wszystkim wam, Żebyście byli tą jedną z najważniejszych marek, a kiedyś być może będzie to wyceniane. Myślę, że przed pandemią, jak mieliśmy nasz kongres, to powiedzieliśmy sobie o takiej rzeczy, która od wielu lat jest mówiona, ale dalej nie występuje w tych wszystkich równaniach. Znaczy nie występuje w równaniu nawet tym, które dzisiaj było tutaj pokazywane, wartość człowieka. Nie? A mówi się nieraz, że zespół buduje wartość firmy, że bez zespołu się nie da zrobić czegoś tamtego. Jak pokazaliśmy, co nie da się zrobić bez dyrektora finansowego wielu rzeczy. Więc w tym równaniu mi brakuje osobiście takiej pozycji jak wartościowy CFO. I tego wam wszystkim życzę. Zapraszam na lunch.